Do egzaminatora w ośrodku ruchu podchodzi facet i mówi: Proszę pana, jutro mój syn zdaje egzamin na prawo jazdy, ale na pewno nie zda. Na to egzaminator: A założy się pan o 3000 złotych, że zda? Wsiada wariat do taksówki. Poproszę na sportową. Taksówkarz mówi: Przecież jesteśmy na sportowej. Kurde, jak szybko! Ile płacę? Nic! Czyli 0 złotych! Kurde, jak tanio! Rozmawiają ze sobą dwie aktorki i jedna mówi: Mój były reżyser mówi, że mam mu zaufać, a on doprowadzi mnie do Oscara. I co? Masz go? Tak, wkrótce pójdzie do szkoły. Jedzie chłopak z dziewczyną samochodem. Mówi do niej, czy jak rozpędzi go do 170 na godzinę, to czy ona rozbierze się do naga. Dziewczyna się zgodziła. Gdy pojazd osiągnął wyznaczoną prędkość, ona się rozebrała do naga, a chłopak tak się zapatrzył na dziewczynę, że stracił panowanie nad kierownicą i uderzył w drzewo. Cudem przeżyli, ale chłopak się zaklinował. Gdy wyszła dziewczyna, była zupełnie naga, a do zakrycia miejsca intymnego miała tylko but chłopaka. Pobiegła po pomoc na stację paliw, gdzie spotkała dwóch pracowników, rzecze do nich: Panowie, musicie mi pomóc, bo mój chłopak uwiązł. A oni jej odpowiadają: Proszę pani, bardzo chętnie, ale jak on tam głęboko utknął, to my już nie pomożemy. Do baru dwóch facetów wnoszą w trupa zalanego gościa. Sadzają go na taborecie i mówią do barmana: Poprosimy dwa piwa. A barman się pyta: A ten w środku nie pije? Nie, ten w środku to kierowca. Mąż zaczytany w Playboyu mówi do swojej żony: Słuchaj, tutaj jest napisane, że mąż zasługuje na taką żonę, która lubi i potrafi gotować, zna się na miłości francuskiej i otwiera usta tylko wtedy, kiedy jest o to poproszona. A żona mu odpowiada: Polecam do końca się zapoznać z tym artykułem, bo tam jest wyraźnie napisane, że do tego potrzebny jest Mercedes, złota karta i willa baranie. Pewne małżeństwo je w restauracji obiad. W pewnym momencie wchodzi piękna i zgrabna kobieta, podchodzi do męża, całuje go w usta i mówi, że spotkają się później. Żona się pyta: Kim była ta kobieta? To moja kochanka. To pamiętaj, że ja się z tobą rozwodzę. Jak sobie chcesz, tylko musisz wiedzieć, że jak się ze mną rozwiedziesz, to skończą się zakupy w Paryżu, zima na Karaibach, Lexus w garażu i tak dalej. Po kilku minutach do tej samej restauracji wchodzi ich wspólny znajomy z równie piękną kobietą. Żona rzecze do męża: Kim jest ta kobieta z Jankiem? To jego kochanka. A żona dodaje: Co ci powiem, ale nasza jest ładniejsza.
Bandyta wpada do tramwaju i wrzeszczy: Nie ruszać się! To jest napad! A jakiś facet z ulgą odpowiada: Kurwa, ale mnie pan wystraszył! Już myślałem, że to kanary. Przychodzi facet do lekarza i mówi: Panie doktorze, mam problem ze swoim interesem. A co się dzieje? Zapytał lekarz. Chodzi o to, że jest strasznie długi i ciągnie mi się po ziemi. Proszę pokazać. Facet ściąga spodnie, lekarz patrzy i mówi: O, widzę, że jest czego pozazdrościć. Nie ma czego, panie doktorze. Latem to da się jakoś wytrzymać. Najgorzej to jest zimą, kiedy sypią sól. Aula studencka, trwa wykład, a za oknem robotnicy kładą ocieplenie i co chwilę zaglądają przez okno na aulę. Nagle wykładowca nie wytrzymał i mówi: Co oni tak tutaj zaglądają? Bo to studenci zaoczni, pada odpowiedź z sali. Na parkingu stoi BMA. W pewnym momencie podbiega do niej jakiś kolo w dresie, wywala szybę, pakuje się do środka, rwie kable, odpala na krótko i rusza z piskiem. Tak jedzie, ale rozgląda się po wnętrzu auta, wali się w łeb i mówi: Kurwa, to moje! Rozmawiają ze sobą dwa mohery. Pani Zosiu, czy słyszała pani, że jeden z naszych ministrantów uratował życie naszemu księdzu? Nie słyszałam, pani Stanisławo. Jak to się stało? Wymacał mu guza na jądrze. Zezowaty policjant zatrzymuje trzech pijanych mężczyzn. Nazwisko! Zwraca się do pierwszego, patrząc na drugiego. Jan Kowalski, odpowiada drugi. Nie ciebie pytałem! Mówi do drugiego, patrząc na trzeciego. Ja nic nie mówiłem, odpowiada trzeci. Syn mówi do mamy: Mamo, dlaczego moja kuzynka ma na imię Róża? Dlatego, że twoja ciocia bardzo lubi kwiaty. A ty co lubisz, mamo? Przestań zadawać głupie pytania, Wacuś. Przychodzi dziewczyna na policję. Zostałam zgwałcona! Jest pani tego pewna? Zapytał się policjant. Tak, jestem tego pewna. To grozi pani od 3 do 6 lat. Ale za co? Za współudział. Policyjny transporter podjeżdża pod prostytutkę. Uchyla się okno. Ile?
100 złotych z przodu, 150 złotych z tyłu. Na to odzywa się głos z głębi radiowozu. Dlaczego my z tyłu mamy płacić więcej? Przychodzi dziadek do lekarza i mówi: Panie doktorze, mam problem, bo jak uprawiam stosunek, to moje oczy świecą na czerwono. A ile pan ma lat? Pyta się lekarz. 74. Proszę pana, to jedzie pan już na rezerwie. Jedzie góral na rowerze i błotnik mu się koleboce. Drugi jedzie za nim i krzyczy: Ej! Błotnik ci się koleboce! Co? Błotnik ci się koleboce! Nic nie słyszę, bo błotnik mi się koleboce! Jeden kolega mówi do drugiego: Stary, co żeś taki przybity? A z czego tu się cieszyć? Dzisiaj mi jeden taki kasę zabrał i jeszcze ząb straciłem. Dresiarz? Nie, dentysta. Do księgarni wchodzi kobieta w żałobie, trzymając w ręku książkę Grzyby jadalne i trujące. Księgarz ściska jej rękę i mówi: Szczere wyrazy współczucia. Już wydawnictwo poprawiło te błędy. Pewien facet kupił sobie najnowszy model iPhone'a. Gada przez niego, idąc w stronę zaparkowanego samochodu. Po skończonej rozmowie wkłada telefon do tylnej kieszeni spodni, wsiada do auta i groch! Facet blady pomyślał: Boże, spraw by to był tylko kręgosłup. Kobieta u ginekologa. Więc mówi pan, panie doktorze, że to jest 23 tydzień ciąży. Tak, absolutnie. Dokładnie 23, a nie 27. Żadnych wątpliwości. 23 tydzień. Kurczę, nie za tego wyszłam za mąż. Wchodzi blondynka do księgarni i mówi: Poproszę książkę. Jaką? Pyta sprzedawczyni. Do czytania. Do baru wchodzi facet i pokazując na spitego do nieprzytomności gościa mówi: Dla mnie to samo. Do banku w Szwajcarii wchodzi klient z walizką i ściszonym głosem mówi do bankiera: Chciałem wpłacić pieniądze. W tej walizce jest całe 4 miliony euro. Na to bankier uśmiechnięty: Proszę nie ściszać głosu. Bieda to nie wstyd.